Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie zaprasza do uczestnictwa w nowennie do świętego Ojca Pio. Pobożna duszo, a teraz wycisz się i wzbudź intencję, o którą będziesz prosiła dobrego Boga za wstawiennictwem świętego Padre Pio. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień ósmy. Czysty święty Ojcze Pio z Pietrelciny, doświadczyłeś wielkiej miłości do swoich dzieci duchowych i pomogłeś im poprzez wykupienie ich dla Chrystusa własną krwią. Daj nam, którzy Ciebie osobiście nie spotkali, możliwość bycia uważanymi za Twoje duchowe dzieci. W ten sposób za Twoją opieką, przywództwem i mocą otrzymasz dla nas szczególne błogosławieństwo od Boga, abyśmy mogli Go spotkać przy bramach nieba w dzień naszej śmierci. Byłoby największą nagrodą, gdyby Bóg spełnił jedno moje życzenie, jeśli byłoby to możliwe, żeby powiedział: wstąp do nieba. To jest moje jedyne prawdziwe życzenie, aby Bóg mnie wziął do nieba w ten sam czas, kiedy weźmie ostatnie z moich dzieci duchowych i ostatnią z osób, które oddały się mojej opiece duszpasterskiej. Ojciec Pio. Każdego dnia nowenny modlimy się koronką do Najświętszego Serca Pana Jezusa, którą polecał swoim duchowym dzieciom święty Ojciec Pio.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
O mój Jezu, Ty powiedziałeś: zaprawdę mówię wam, proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a będzie wam otworzone.
Wysłuchaj mnie, gdyż pukam, szukam i proszę o łaskę.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Najświętsze Serce Jezusa,
ufam Ci i w Tobie pokładam nadzieję.
O mój Jezu, Ty powiedziałeś: zaprawdę mówię wam, o cokolwiek będziecie prosić Ojca w imię moje, da wam. Wysłuchaj mnie, gdyż proszę Ojca w Twoje imię o łaskę.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Najświętsze Serce Jezusa,
ufam Ci i w Tobie pokładam nadzieję.
O mój Jezu, Ty powiedziałeś: zaprawdę mówię wam, niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Wysłuchaj mnie, gdyż zachęcony Twoimi słowami proszę o łaskę.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Najświętsze Serce Jezusa,
Ufam Ci i w Tobie pokładam nadzieję.
O Najświętsze Serce Jezusa, dla którego jest niemożliwe tylko to, aby nie mieć litości dla strapionych. Dlatego miej litość nad nami, biednymi grzesznikami, i udziel nam łask, o które Cię prosimy, za pośrednictwem niepokalanego serca Maryi, Twojej i naszej czułej Matki.
Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością błagamy również o Twoją opiekę. Przez miłość, która łączyła Cię z niepokalaną dziewicą Bogarodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędu i zepsucia. Potężny Wybawco nasz, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które zagrażało jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen.
Święty Ojcze Pio, módl się za nami.